Cieszę się, że no pomimo tych wszystkich moich perypetii zdrowotnych w sezonie udało mi się wrócić na taki fajny poziom, który pozwoli mi się ustabilizować właśnie na tych plus 60 metrach. No nie można powiedzieć, że ta moja przewaga jest jakaś znacząca, ponieważ wiatr dzisiaj bardzo kręcił. I ja z racji tego, że rzucam na troszeczkę wyższych pułapach, mój oszczep się przebijał przez te najmocniejsze powiewy, przynajmniej tak mi się wydaje. Dlatego też no, było łatwiej, a dziewczynom widać, że po prostu przeszkadzał. Najważniejszą imprezę właśnie mamy. Szczerze powiem, że dla mnie ten sezon nie różni się praktycznie niczym oprócz dziwnych przygotowań od sezonu powiedzmy minionego. Też to wszystko jest rozciągnięte w czasie, normalna rzecz. Także dla mnie żadna nowość. Jest cudownie, nawet nie spodziewałam się, że aż tylu kibiców przyjdzie na oszczep, bo to zazwyczaj biegi są najbardziej popularne, tyczka, kula, no tam gdzie mamy fantastyczne wyniki, prawda? Bo oszczepy jeszcze tego nie mamy, dopiero z dziewczynami gdzieś tam się zaczynamy przedzierać do czołówki światowej. No ale mimo wszystko kibice dopisali rewelacyjnie, rewelacyjnie się startuje z tak fantastycznym dopingiem.